Audio Jungle.
No i witam, kolejny odcinek. Dzisiaj trochę starsza, można powiedzieć, półka wykrywaczy. No i mam tutaj, zawitało do mnie Tesoro. Tam pisałem, pisałem, trochę tam rozmawiałem i po prostu wykrywacz przestał działać sam z siebie, gdzieś tam w transporcie coś się stało i tak dalej. Czyli tak, do środka jeszcze nie zaglądałem. I na przykład Tesoro ma tak samo do siebie, że jeśli nie ma sondy, jeśli się to uruchomi, to wykrywacz ciągłym takim będzie cały czas piszczał bez sondy, bo przynajmniej tak kibola reaguje. No także jeszcze sprawdzę. Ta wtyczka chyba jest w porządku, się chyba nie rusza. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Jeszcze coś tam też kolega pisał, że coś tam być może ze słuchawkami, bo coś tam pisał, że nie wiem, czy słuchawki chyba nie chodziły, czy to nie było tam sprawdzane, czy coś takiego. To się tam zobaczy. Sondę tam <clears throat> zerknąłem, no i sonda tam będzie wymagać drobnej naprawy, ale to się chwila, moment ogarnie. No, na tą chwilę nic nie działa. No tam gdzie no, elektronika działa, w takim sensie, że po prostu ze sondą nie chodzi. No, ale tak jak ja mówiłem, tam zresztą pisałem, czy mówiłem, <clears throat> że kibola po prostu nie widzi sondy. No dobra, to na tyle. Także za jakieś tam chwilę wrócę, bo być może to jest taka tam tylko nieduża usterka do zrobienia, więc zobaczymy, co z tego będzie. No i dobra, Tesoro uruchomione. Jest jeszcze taki trochę mały problem. Tam jest sonda, no, czyli ten kolor już uruchomiony, tylko jeszcze będzie trzeba podstroić trochę. No, jeszcze zobaczymy tak. Dyskryminacja czy działa. Tak, dyskryminacja działa, ale nie działa grunt. O. Widzi fery, te fery to Tesoro nie powinno widzieć, z tego względu, że ono grunt ma ustawiony na stałe. Trzeba będzie podregulować, bo nie ma niestety, jak to tam w Tajonie na przykład pokrętła od balansu gruntu. No w sumie jeszcze to mogę zobaczyć. A, widzi to.
Widzicie, widzicie. Przyłączyłem częstotliwość, no bo to częstotliwość sama z siebie też wpływa na po prostu nastrojenie do gruntu. A na tym też nie widzi. Na dwóch nie widzi, na dwóch widzi. No i teraz tak, pytanie. Pytanie, czy to tak ma być fabrycznie, czy nie. Ale chyba nie. No dobra, to zresztą zobaczę. Będzie wykrywacz widział. Minimalnie powinien, jeśli to jest fabrycznie tak ustawione, to niby powinno minimalnie tylko widzieć ferryt. No dobra, podreguluję to, ale najważniejsze, że wszystko działa, także wszystko fajnie działa. No jeszcze tutaj co ja to mogę jeszcze podregulować. Tutaj jest threshold i sensor praktycznie można na maksa ustawić, bo jest to chyba prawie nowe urządzenie. Ale takie 30 cm w powietrzu to tam nie ma najmniejszego problemu. No dobra, to by było na tyle. Sprzęt zrobiony. No, tak jak tam mniej więcej przypuszczałem, że jest po prostu problem z komunikacją ze sondą. Posprawdzałem, jakaś tam drobna, drobna, nieduża usterka, no i zrobione. No jeszcze tylko to zobaczę, o co chodzi z tym ferrytem tutaj na tych częstotliwościach, no bo to jest przeskok 0, chyba tam 2, coś takiego. No dobra, to na tyle, także kibola zrobiona, będzie można odsyłać za, no jak tylko sprawdzę oczywiście. A jeszcze te słuchawki zobaczę, jak będę miał dużego jacka, to sprawdzę, czy to tam działa. No dobra, także ja uciekam. Kibola dalej będzie działać, jeszcze tylko tam jedną rzecz muszę zabezpieczyć i będzie wszystko. Dobra, także trzymajcie się, no i do kolejnego odcinka.